8 sióstr zakonnych. W całej elbląskiej pielgrzymce pieszej kroczyły z nami 362 siostry i 248 braci. Najmłodsza to Otylia 2, a najstarsza Zielony Panczu, Junek Maruda i Stanisław. Największa grupa to Franciszek, najmniejsza zaś Pomezania Malta. Przy tej okazji pozdrawiam wszystkich duchowych pielgrzymów, którzy kroczyli z nami poprzez codzienną, wieczorną. Najstarszą pątniczką jest siostra Danuta, najmłodszą Faustyna, lat 10. Pielgrzymki pieszej na Jasną Górę jest grupa Pomezania Kwidzyn. Witamy Was bardzo serdecznie. To 60 pielgrzymów, którym przewodniczą kapłani ksiądz Łukasz i ksiądz dziekan Janusz Kilian, a także kazanie diakona Michała. Tak o swojej grupie pisze ksiądz przewodnik Łukasz Ciepliński. Pomezania Kwidzyn to grupa, która od wielu lat przynosi przed tron Jasnogórskiej Pani żywą wiarę pątników i prośby wiernych z okolic dawnej stolicy biskupiej Pomezanii. Chodzi ksiądz Michał Budek, przewodnik grupy. Najstarszą pątniczką jest siostra Jadwiga, najmłodszą Barbara, lat 14. Ulubioną modlitwą jest Różaniec Święty, koronka do Bożego Miłosierdzia, godzinki o niepokalanym poczęciu Najświętszej Maryi Panny. Ulubioną piosenką Będę śpiewał Ci, Ty co nie zwątpiłaś nigdy, śpiewajcie Mu, dziękujcie Mu. Największym przeżyciem był apel jasnogórski z Duńskiej Woli, przejście.
To nie boi się, wierzyć, że się uda.
To jest to miejsce, do którego zdążyli.
Ja nie, ja wierzę, wiara czyni cuda.
Już!
To nie boi się, wierzyć, że się uda. Ja nie, ja wierzę, wiara czyni cuda.
Pomezania Malbork, chodźcie, chodźcie. A do szczytu Jasnogórskiego podchodzi kolejna grupa elbląskiej pielgrzymki pieszej na Jasną Górę, Elbląg Północ.
To nie boi się, wierzyć, że się uda. Ja nie, ja wierzę, wiara czyni cuda.
Dwóch kapłanów, księdza Tomasza Wieczorka i księdza Marcina Dopierałę. Najstarszym pielgrzymem jest siostra Celina, najmłodszym Antoś, Fabian, Antosia, Wiktor, Natalka, Natalia, Janek.
Ale trzeba być w miarę Ale po prawej siedzi sympatyczna siostra zakonna. Siostra zakonna.
Widać, a jest konieczna, aby grupa funkcjonowała jak najlepiej. W tym roku z grupą pielgrzymuje aż 4 kapłanów oraz 7 kleryków i braci zakonnych. Dziękujemy Bogu i Matce Najświętszej za każdy dzień pielgrzymowania. Salvator Redemptor, witamy w domu. Chodźcie, chodźcie.
Ja mówię szczęść, szczęść, szczęść. Trudne zadanie przede mną. Przywitać grupę Franciszek Elbląg. A dlaczego trudne? To zaraz sami zobaczycie. Franciszek Elbląg to największa grupa pielgrzymkowa 27. Elbląskiej Pielgrzymki Pieszej na Jasną Górę. Grupę tę prowadzili ojciec Robert, ojciec Mateusz, ojciec Eugeniusz i ojciec Damian, którym towarzyszyło wiele sióstr zakonnych. Nasze kwiatki pielgrzymkowe. Ulubioną modlitwą grupy Franciszek Elbląg to godzinki, koronka, różaniec. Ulubioną piosenką Franki idą prosto na Jasną Górę, mały listek, Ave Maria. Największe przeżycie, apele maryjne, świadectwa i katechezy. Franciszek, jesteście gotowi? Wiecie, o co chodzi. Yo, yo. Franciszek, Franciszek to starzy i młodzi. Każdy zostaje, kto do nas przychodzi. Było nas mało, teraz jest wiele. Łączą nas zawsze te same cele. Jak przyjaciele żyjemy w tym życiu, nie braknie męskich i żeńskich habitów. Grupa Katedra Elbląg. Katedra Elbląg to 64 pątników. Pod przewodnictwem księdza Piotra Kanarka i księdza Piotra Radomskiego. W grupie tej pielgrzymowało 36 sióstr i 28 braci. W grupie tej wędrują nasze kochane Albertynki, które bardzo, bardzo serdecznie pozdrawiamy. Chodźcie, chodźcie. Grupie tej przewodził ojciec duchowny Elbląskiej Pielgrzymki Pieszej na Jasną Górę, ksiądz Karol Waga, a wiceprzewodnikiem tej grupy był ksiądz Marek Chodor.
Słychać czy nie słychać? Jeden. No.
W grupie tej pielgrzymuje 38 sióstr i 23 braci. Przepraszam, pominąłem księdza Pawła Oleszkiewicza. Wszyscy pielgrzymi Elbląskiej Pielgrzymki Pieszej na Jasną Górę witają swego pasterza, księdza biskupa Jacka Jezierskiego, biskupa elbląskiego. Nieśliśmy ze sobą intencje również Kościoła Elbląskiego. Pozdrawiamy pielgrzymów Pielgrzymki Krakowskiej, którzy od wielu, wielu lat przychodzą na Jasną Górę tuż przed nami. A teraz oddaję głos księdzu kierownikowi rowerowej pielgrzymki z Elbląga na Jasną Górę.
Wielbiciel Matki Bożej zbliża się 10. rowerowa pielgrzymka z Elbląga na Jasną Górę. Witajcie bardzo serdecznie. Pielgrzymka trwała 7 dni. Hasłem tegorocznym pielgrzymki były słowa zaczerpnięte z Pisma Świętego. Tyś jest mój Syn umiłowany, w Tobie mam upodobanie. W pielgrzymce wzięło udział 152 osoby. Jest to największa liczba dotychczas. Wśród tych osób czterech kapłanów: ksiądz Mariusz Klimkowski, ksiądz Mirosław Masztalerek, ksiądz Krzysztof Bucik, no i moja skromna osoba. Najmłodszy uczestnik miał 10 lat, najstarszy 75 lat. Braci liczyła ta pielgrzymka 77, sióstr 75. 59 osób jedzie po raz pierwszy w tej pielgrzymce do Matki Bożej.